28 listopada w Sejmie odbyła się debata odnośnie powołania komisji śledczej w sprawie Pegasusa, czyli oprogramowania szpiegującego wykorzystywanego przez polskie służby.
Urządzenie Pegasus jest oprogramowaniem szpiegowskim umożliwiającym dostęp do każdego telefonu komórkowego, umożliwiającego dostęp do zdjęć, do nagrań, do wiadomości, do mikrofonu oraz do kamery. Ponieważ smartfony stały się nieodłącznym elementem naszego życia, każdy z nas w czasie rządów PiS-u miał przy sobie urządzenie podsłuchowe, które jeszcze mogło nas nagrywać w dowolnym momencie. O tym właśnie mówimy.
Pegasus jest bronią specjalną, jest nazywany wręcz bronią cybernetyczną, bo może przejmować kontrolę nad telefonem, może ingerować w ten telefon, może przeinaczać materiały tam, czyli tak naprawdę jest to zdalne sterowanie telefonem.
Nie da się bardziej, głębiej inwigilować, niż łamiąc oprogramowanie telefonu na tak zwanym podstawowym poziomie. Nie ma wtedy nic, co jesteśmy w stanie ukryć. Począwszy od loginów i haseł do banków, skończywszy na zdjęciach, notatkach, wiadomościach, choćby nie wiadomo jak były szyfrowane, kiedy opuszczają nasz telefon, to dla podsłuchującego są przeźroczyste, bo podsłuchujący ma dostęp do tego telefonu na poziomie przed szyfrowaniem.
Tutaj wrzucę ciekawostkę, o której wcześniej nie wiedziałem. Okazuje się, że podobne oprogramowanie było wykorzystywane przez służby również za rządów PO-PSL.
W 2012 roku system Remote Control System, system, który potrafił niemal to samo, co osławiony Pegasus. System, oprogramowanie wgrane na telefon pozwalało włączać mikrofon, podsłuchiwać otoczenie, podglądać otoczenie przez kamery, sczytywać odbieranie wiadomości, ściągać zawartość książki koniakowej. Skąd ja to wiem? Otóż, proszę pana, z tego, co ujawniła kanadyjska firma Citizen Lab, ta, na którą się dzisiaj powołujecie. Ona mówi, to wy korzystaliście z tego sprzętu, z tego systemu.
Jeszcze ciekawsza była jednak licytacja o to, który rząd bardziej inwigilował swoich obywateli. Licytacja o to, na jaką skalę dany rząd podsłuchiwał swoich własnych obywateli i wykradał swoim obywatelom większą ilość danych.
Za waszych czasów liczba podsłuchów wzrosła diametralnie. Kilka tysięcy ludzi co roku było podsłuchiwanych. Co roku. Około 5 do 7 tysięcy ludzi było podsłuchiwanych. Przerabialiście ogromne miliony danych, które pozyskiwaliście często nielegalnie, a jeszcze częściej niezasadnie, bo nawet jak legalnie, to niezasadnie.
A w 2010 roku ile było podsłuchiwanych, jak pan myśli?
6,5 tysiąca. Więcej niż w 2020 roku, 10 lat temu. Taka jest brutalna prawda. Posługuje się pan szokującymi danymi w mediach. Podchodzą dziennikarze, podkładają mikrofon, a wy mówicie 1 830 000 danych pobrano. A ile pobrano w 2014 roku? Dlaczego tego państwo nie mówicie? 2 351 000. 500 tysięcy więcej.
Poruszona została również kwestia finansowania zakupu Pegasusa przez CBA. Według posła Kropiwnickiego zakup tego oprogramowania mógł być niezgodny z prawem.
Z raportu NIK-u wiemy, że olbrzymią dotację dostało CBA z funduszu, tak zwanego Funduszu Sprawiedliwości, czyli ze środków, które miały iść na pomoc poszkodowanym. I NIK wyraźnie pokazał, że też sposób finansowania CBA w tej sprawie jest niezgodny z prawem. CBA może być finansowane wyłącznie z budżetu państwa, a nie z funduszu, który bokiem tak naprawdę minister sprawiedliwości dofinansowywał tę instytucję.
Jeżeli chodzi o podstawę przekazania środków, o czym mówiliśmy wielokrotnie, to był artykuł 43 Kodeksu Karnego Wykonawczego. Proszę sobie to przeczytać. Dlaczego pan nie przytacza tego przepisu? 43 paragraf 8 1c. Takie środki są przekazywane z Funduszu Sprawiedliwości.
Następnie omówiona została kwestia legalności używania Pegasusa. Poseł PiS powołał się nawet na wyrok Trybunału Konstytucyjnego oraz artykuł 5 Konstytucji.
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie K23/11. Trybunał Konstytucyjny i skład, w którym zasiadał wówczas m.in. pan sędzia Rzepliński, pan sędzia Biernat, pan sędzia Hermeliński, czyli ludzie, których trudno posądzić o jakieś szczególne sympatie do nas. Jeden z nich zresztą mówił, że ma sympatie wielkie do was. Brak wyposażenia służb policyjnych oraz służb ochrony państwa w możliwość korzystania ze zdobyczy nowoczesnej techniki, a nawet wyposażenie ich w taką możliwość, lecz w niewystarczającym zakresie, może oznaczać niewywiązanie się państwa z jego konstytucyjnego zadania strzeżenia niepodległości i nienaruszalności terytorium Rzeczypospolitej, a także zapewnienia bezpieczeństwa obywateli. Chodzi o naruszenie artykułu 5 Konstytucji. To jest orzeczenie z 2014 roku.
No właśnie, problem polega na tym, że nie chodzi o to, że polskie służby miały dostęp do Pegasusa. Nikt nie dyskutuje z artykułem 5 Konstytucji. Chodzi o to, że to oprogramowanie było wykorzystywane również do celów czysto politycznych, często nielegalnie, a nie wyłącznie do ścigania groźnych przestępców czy rozpracowywania całych grup przestępczych.
Manipulujecie wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z 2011 roku, w którym Trybunał wyraźnie powiedział, że oczywiście, że państwo ma prawo używać narzędzi najnowocześniejszych, bo to jest absolutnie ważne dla Funkcjonowania sprawnego państwa. Tylko zapominacie o tym, że nie wolno używać tych narzędzi, nawet najnowocześniejszych, niezgodnie z prawem. Że nie wolno oszukiwać sądu, że nie przystoi, no, że to jest, oprócz tego, że to jest przestępstwem, to dżentelmenom nie przystoi oszukiwać sądu.
Media donoszą, że dokonaliście 3000 ataków na 500 urządzeń należących do kontrolerów oraz pracowników Najwyższej Izby Kontroli. I to w trakcie inwigilowaliście tych ludzi właśnie wtedy, kiedy NIK zajmował się, no niespodzianka, przypadek, wyborami kopertowymi. Zresztą najlepiej o waszych esbeckich rządach, o waszych esbeckich służbach świadczy to, że na dzień przed ciszą wyborczą opublikowaliście w TVP zapis rozmowy pomiędzy prezesem Najwyższej Izby Kontroli a jego adwokatem. Co by się wydarzyło, co byłoby dalej, gdybyście jakimś nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności rządzili trzecią kadencję? Oglądalibyśmy w wiadomościach rozmowy polityków opozycji z ich psychologiem, z ich lekarzem, a może zrobilibyście pierwszą w historii transmisję spowiedzi prosto z konfesjonału, bo ludzie tam też mają telefony i też mogliście ich podsłuchiwać.
Jeśli chodzi o legalność używania Pegasusa, to minister sprawiedliwości Marcin Warchoł na przykładzie sprawy posła Krzysztofa Brejzy wyjaśnił, że działania operacyjne były legalne. Z drugiej strony poseł Brejza twierdzi, że sąd został okłamany i zmanipulowany.
Zgodę na kontrolę operacyjną pana posła, a wcześniej senatora Krzysztofa Brejzy wydał Sąd Okręgowy w Warszawie. Orzekała sędzia będąca członkiem Stowarzyszenia Iustitia, stowarzyszenia zaangażowanego w walkę o rzekomą praworządność. Sędzia, którą wy nazywacie sędzią starą, tą sędzią właściwą według was. Pani sędzia miała świadomość, że sprawa dotyczy pana posła. Miała świadomość tego, że wniosek może przyczynić się do wyjaśnienia prawdy.
Co wpisaliście do wniosków o kontrolę operacyjną? Co wpisaliście? Dziennikarze Superwizjera ujawnili. Wpisaliście pomówienia, że ja brałem udział w sprawie rachunków za wyłudzania rachunków za pluszowe wiewiórki, kalendarze i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zostało zweryfikowane negatywnie, zanim wy to wpisywaliście do wniosku. Co więcej, akt oskarżenia w tej sprawie został skierowany do sądu rok temu i to, co wy wpisaliście do tego, nie potwierdziło się. Innymi słowy, ja byłem pomawiany w śledztwie, pomówienie zostało wykorzystane do wyłudzenia zgody przez was.
Sąd na podstawie fałszywych wniosków dał zgodę.
No, tylko że też nie dawał zgody na Pegasusa, tylko na kontrolę operacyjną. I to jest bardzo istotne, że okłamaliście sąd podwójnie, bo oszukaliście sąd co do faktów, a potem co do narzędzi. I takie są dzisiaj fakty. I to pan przemilcza. To jest dla pana niewygodne.
Co trzeba mieć w głowie, żeby uznać, że jednym z najgroźniejszych bandziorów w Polsce jest Krzysztof Brejza, albo Michał Kołodziejczak, albo Roman Giertych? Co trzeba mieć w głowie? Naprawdę komuś przyszło do głowy to, żeby inwigilować szefa sztabu największej partii opozycyjnej w trakcie kampanii wyborczej i uważać, że to jest bardzo groźny przestępca, bo komuś w służbach PiSu to do głowy przyszło.
Ja ogólnie nie wierzę w przypadki i zbiegi okoliczności, dlatego bardzo nie pasuje mi fakt, że poseł Krzysztof Brejza był podsłuchiwany akurat w trakcie kampanii wyborczej. Tak przy okazji to posłowie Konfederacji zauważyli, że Pegasus nie musiał być wykorzystywany przez PiS wyłącznie do podsłuchiwania opozycji. Kto wie, może to oprogramowanie służyło również do utrzymania koalicji rządowej.
Zupełnie oczywiste, że wy również byliście inwigilowani przez to urządzenie. Przecież trzeba było jakoś utrzymać tą większość rządzącą, trzeba było znaleźć haki na swoich własnych ludzi. I wy się na to godziliście, żeby wasze służby was inwigilowały.
Bardzo wielu posłów PiS-u, z którymi w ostatnich latach się spotykałem, permanentnie czuli się inwigilowani, zostawiali telefony, bali się własnego rządu i uważali, że pan minister koordynator głównie nimi się zajmuje, nawet bardziej niż opozycją.
W trakcie tej debaty można było się dowiedzieć kilku naprawdę bardzo ciekawych rzeczy. Jedną z nich był fakt, że w Senacie ponad 2 lata temu powołana została Komisja Nadzwyczajna do spraw Pegasusa. Poseł Marcin Bosacki z Koalicji Obywatelskiej przedstawił ustalenia tej komisji.
Powołał Komisję Nadzwyczajną Senat. Miałem zaszczyt kierować tą komisją i 2,5 miesiąca temu we wrześniu przedstawiliśmy raport końcowy z prac tej komisji. Ustaliliśmy ponad wszelką wątpliwość, że przy zakupie i używaniu Pegasusa łamano wielokrotnie prawo i że łamali to prawo od zakupu Pegasusa z Funduszu Sprawiedliwości, czyli artykuł 231 Kodeksu Karnego, przez dostęp do informacji niejawnych i ich użyczanie, także użyczanie usłużnym pseudodziennikarzom z TV PiS. Wysocy funkcjonariusze państwa PiS. Najpoważniejszym z tych zarzutów jest pomoc obcemu wywiadowi, czyli artykuł 130, ponieważ nie ma żadnych wątpliwości, że ten system lądował ostatecznie na serwerach w Izraelu.
Wśród osób, które ta komisja, pani marszałek, już kończę, uznała za winne tych procederów są, proszę uważać, bo będzie trzeba zdejmować immunitety z tych osób, pan minister Kamiński, pan minister Woś, pan Święczkowski, pan Patkowski i były szef CBA, pan Bejda.
Poseł PiS Michał Wójcik zasugerował, że w Polsce tak naprawdę nic złego się nie dzieje, ponieważ w innych krajach, które również mają dostęp do Pegasusa, podsłuchiwani byli posłowie, ministrowie, a nawet premierzy tych państw.
Hiszpania mogło dojść do zainfekowania Pegasusem, a także innym programem Candiru telefonów premiera, ministrów, 65 osób, w tym związanych z katalońskim ruchem niepodległościowym. Celem Pegasusa w Belgii, jak ustaliła komisja, był premier, a obecnie przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel i jego ojciec Louis. Niezwykle rozległa inwigilacja Pegasusem miała miejsce we Francji. Ujawniono włamania na telefony prezydenta Macrona, 5 ministrów, jednego z posłów do parlamentu, dyrektora paryskiej stacji radiowej, dziennikarzy śledczej.
Szkoda, że poseł PiS nie powiedział przy okazji, ile z tych państw w związku z takimi działaniami straciło dostęp do Pegasusa, bo niestety Polska straciła dostęp do tego oprogramowania.
Polska wyleciała z listy państw mogących skorzystać z tego oprogramowania. Na tej liście zostały takie państwa jak Litwa, Czechy, Słowacja, Rumunia, Bułgaria, Cypr, a nawet Indie. Ale Polski tam nie ma, ponieważ wykorzystywaliście to oprogramowanie niezgodnie z przeznaczeniem.
Ciekaw jestem, czy Polska mogłaby odzyskać dostęp do Pegasusa. Na pewno nowa władza, władza Donalda Tuska, nie wykorzystałaby tego oprogramowania do realizacji swoich politycznych celów, prawda? W trakcie debaty padło jeszcze wiele pytań i oskarżeń, które nie spotkały się z odpowiedzią ze strony posłów Zjednoczonej Prawicy.
Czy Pegasus był certyfikowany przez ABW? Czy ABW miało dostęp do tych danych? Czy wy w ogóle komuś powiedzieliście o tym? Kto podejmował decyzję o zakupie? Kto wybrał tę firmę i w jakim trybie? I dlaczego zapłacono tyle, a nie mniej, jak można było zapłacić? Kto przekazywał informacje do mediów z poszczególnych czynności operacyjnych? Bo że takie były przekazywane, to wiemy. Chociażby z materiału właśnie, który sporządzono w oparciu o informacje, które pozyskał pan poseł Brejza, że z jego telefonu były przeinaczone SMS-y i pokazywane w telewizji, więc ktoś musiał to przekazać. I w jaki sposób to funkcjonowało.
Ten program został zakupiony od prywatnej spółki, od spółki, która pochodzi z Izraela. I teraz czy mamy pewność, że obcy wywiad nie weryfikował całego telefonu pana posła? No nie mamy.
Wszystko wskazuje na to, że nso Group trzymało te dane, które nielegalnie zbieraliście, na swoich serwerach, do których prawdopodobnie miały dostęp izraelskie służby specjalne. I należy sobie zadać pytanie, czym, jak nie szpiegostwem i zdradą, jest inwigilowanie polskich polityków, a następnie pozwolenie na przekazywanie tych danych do obcych wywiadów, bo według mnie to się właśnie w ten sposób nazywa.
Poseł PiS pan Michał Wójcik powiedział też parę słów o problemach, z którymi będzie musiała się borykać nowo powołana komisja.
Chcę badać, jakimi metodami i formami kontroli operacyjnej dysponują polskie służby. Chyba w żadnym, szanowni państwo, kraju nigdy nikt nie doprowadził do sytuacji, w których na stole położono informacje o tym, jakie metody stosują służby, bo służby nie ujawniają tego typu informacji. Przecież to jest oczywiste. Dzisiaj przed telewizorem wy możecie oczywiście krzyczeć, ale zapewne nie jeden przestępca zaciera ręce i mówi, jeżeli to im przejdzie, to się dowiemy, jakie metody stosują. Nie tylko oni, bo także obce wywiady, o czym musicie wiedzieć. Obce wywiady. Tego się po prostu nigdzie nigdy nie robiło, nigdy nie robi. Ociera się o zdradę tak naprawdę. W tle pojawiają się wątki kryminalne. I pewnie jeżeli komisja powstanie, to będzie można wiele z tych wątków wyjaśnić. Aczkolwiek zabawne jest, jak ta komisja ma działać. Może pan mi to w kuluarach wyjaśni, bo przecież jeżeli to ma być komisja, która ujawnia tego rodzaju metody, to chcę powiedzieć, że będzie pracowała na dokumentach, które są tajne. I nikt ich nie odtajni, bo jak odtajni, to złamie prawo. Ciekawe, jak to zamierzacie zrobić publicznie. Komisja śledcza powinna publicznie działać. A może działać publicznie w takich sprawach?
Wygląda więc na to, że komisja nie będzie mogła upubliczniać dokumentów, a posiedzenia komisji będą musiały być zamknięte. Na koniec zostawiłem wypowiedź posła Konfederacji, pana Sławomira Mentzena, który wprost powiedział, że osoby odpowiedzialne za nadużycia, łamanie prawa, niszczenie ludziom życia za pomocą oprogramowania Pegasus muszą ponieść poważne konsekwencje.
Ludzie, politycy, którzy za to odpowiadali, nie powinni siedzieć tutaj z nami w Sejmie, tylko powinni siedzieć w więzieniu i to przez długie lata. Bo ci mentalni ubecy, te moralne zera, inwigilowały swoje ofiary w sposób zupełnie nieuzasadniony. Czytaliście wiadomości, oglądaliście zdjęcia, przeglądaliście, słuchaliście czyichś rozmów, mogliście włączać komuś kamerę albo mikrofon w najintymniejszym momencie. Następnie te dane leciały prosto do TVP i frunęły prosto na zagraniczne serwery kontrolowane przez obce wywiady. Nie ma możliwości, żeby coś takiego się jeszcze raz zdarzyło. Trzeba bardzo przykładnie ukarać tych ludzi i skazać ich na wieloletnie więzienie. Jeżeli to się nie wydarzy, jeżeli ktoś za to, co tu się stało, na długie lata nie pójdzie siedzieć, to znaczy, że jako państwo nieprędko pozbędziemy Się swojego tekturowego, kartonowego, bananowego charakteru.
Co sądzicie o powołaniu komisji śledczej w sprawie Pegasusa? Czy odpowiedzialni za nadużycia poniosą jakiekolwiek konsekwencje? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.